Bronowanie bronami po remoncie. Bronowanie Zetorem siedemdziesiąt czterdzieści pięć. Bo mały Zetor ma na razie awarię skrzyni i, i, bro, i bronujemy, bronujemy, bronujemy dużym Zetorem, bo mały i stary ma awarię skrzyni i dużym bronujemy, ale też zajebiście idzie, kurde, i dużym Zetorem. Jeszcze na pewno lepiej niż ten mały, bo jest mocniejszy.
Uno, dos, tres, cuatro.
Bronowanie bro, brona, bronami też po remoncie.
Uno, dos, tres, cuatro.
Bo jutro będzie pewnie obornik podowiew i, i tyle. A dzisiaj bronujemy, kurde, dużym Zetorem. siedemdziesiąt czterdzieści pięć.
Uno, dos, tres, cuatro.
Idzie robota. Było ładnie stalerzowane, teraz bronami jeszcze lepimy, będzie się fajnie obornik woziło. Kurde. Idzie robota jak, jak, ja, jak trzeba. Kurde bele. Pozdrawiam widzów i monterów i całą YouTube. Brony po remoncie jakoś tam bronują, nie tak źle. Kurde malczyk.